Często mierzymy pracę nauczycieli rankingami, jakie uzyskują uczniowie w różnych dyscyplinach wiedzy, uczestnicząc w konkursach i innych współzawodnictwach intelektualnych, bo tak naprawdę by trzeba je nazwać. Natomiast wiemy również, że często sukcesem nie jest tylko to, ile osiągamy wskaźników, ale również to, że w ogóle udaje nam się prowadzić proces edukacji i zapewnić frekwencję w klasach. Są niestety takie grupy młodzieży, które reprezentują środowiska, w których trudno mówić o współpracy domu rodzinnego ze szkołą w kwestii wychowania i nauczania dziecka. Myślę, że to są tacy cisi bohaterowie całego procesu edukacyjnego, bo ci właśnie nauczyciele powodują to, że w lepszym otoczeniu mogą egzystować i rozwijać się ci, którzy osiągają te wyniki, które mamy potem na pierwszych stronach gazet i rankingów.
Natomiast często ten wysiłek z tą grupą, o której przed chwilą mówiłem, jest większy niż z tymi, którzy osiągali te wspaniałe rezultaty. Myślę, że jeżeli uda się władzom centralnym ograniczyć swój zapał do permanentnego reformowania naszej oświaty, to Państwu też się będzie zupełnie lepiej pracowało i będziecie mieli jeszcze lepsze efekty niż w tej chwili. Natomiast włocławska oświata osiąga dobre rezultaty i na szczególne wyróżnienie zasługuje to oświata prowadzona przez Gminę Miasto Włocławek. Jak patrzymy na rankingi, niestety na rankingi, to widzimy, że lepsze efekty osiągają placówki publiczne niż niepubliczne, oczywiście z pewnymi drobnymi wyjątkami. Co bardzo cieszy, bo podatnik włocławski wie, że wydał dobrze, słusznie i w dobrym kierunku pieniądze. Proszę Państwa, mówiąc o podatniku i wydanych pieniądzach, chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Bardzo samorządowi Włocławka, i Pan Przewodniczący zapewne to potwierdzi, zależy na tworzeniu coraz lepszej bazy materialnej do kształcenia dzieci i młodzieży, a jednocześnie lepszych warunków pracy, w których Państwo będziecie ten proces prowadzili. My co roku wydajemy spore kwoty na poprawę tej bazy. W tym roku jest to 22 miliony złotych. Przyszły rok wcale nie będzie gorszy. Mówię tu o inwestycjach prowadzonych w włocławskich placówkach oświatowych. Jak Państwo wiecie, nawet będziemy budowali nową placówkę. Proces się rozpoczął. Myślę tu o przedszkolu numer 30, które będzie całkowicie nowym budynkiem, ale nie tylko modernizowanym jak wiele innych placówek. A więc myślę, że mimo kłopotów wynikających z ciągłego niżu demograficznego, który powoduje, że ograniczona jest liczba miejsc pracy dla nauczycieli, bo po prostu nie ma dzieci, mimo właśnie tych pomysłów, które mają rewolucjonizować polską oświatę, a mam nadzieję, że kiedyś one przyhamują w właściwym miejscu, to właśnie tak jak powiedziałem, te wyniki są dobre, a nawet bardzo dobre, które osiągamy. W tak uroczystym dniu życzę Państwu, abyście mieli satysfakcję z tego, co robicie na rzecz edukacji tej najmłodszej populacji włocławian, a jestem przekonany, że najlepszą nagrodą dla Państwa to jest i będzie to, jak po kilku latach spotkacie swojego byłego ucznia, rozpozna Was na ulicy i mile wspomni okres pobytu w szkole. A więc takich sukcesów z okazji Dnia Edukacji Państwu serdecznie życzę. Dziękuję.